Witajcie, z tej strony Gamingowy Dramat. W moim pierwszym wideo z Ligi Legend, w którym to będę piął się po szczeblach, po tej hierarchii. Dodam tylko, że jestem totalnym noobem. Uważam, że nie potrafię w tą grę grać, a mimo wszystko chcę spróbować, chcę się nauczyć. Będziecie świadkiem mojej tragedii, mojego fidowania, ale mimo wszystko postaram się z każdego meczu wyciągać logiczne konsekwencje swoich czynów i uczyć się na błędach. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. Nieważne. Zaczynamy. I oczywiście trafiłem najgorzej jak mogłem, czyli Teemo, którego chyba nienawidzi większość graczy w ligę. A co by było najlepsze? Stwierdziłem, że założę kanał Gamingowy Dramat, który będzie udokumentował moją podróż, a raczej moje beznadziejne starania.
Witaj w Summoner's Rift.
Dlatego serdecznie zapraszam Was na koncert rozpaczy i beznadziejności w tym oto meczu.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Mimo że pewnie to przepierdzielę, to jednak będę starał się to wygrać. I może osiągnę Silvera. Chociaż nie, trzeba sięgać wyżej. Wejdę do diamentu. O. Gdzie prawda jest taka, że nigdy z Silvera nie wyszedłem. Mhm. Dobra, wracając do gierki. Jaki mam plan? No żaden. <laughs> Mam wrażenie, że on tu stoi.
Pojawiły się stwory.
Muszę pamiętać, że to jest brąz i ludzie też nie umieją tu grać. Są na moim poziomie. O, coś ciekawego tu się dzieje. <laughs> Dobrze, także jeśli nie przeszkadza wam moja paplanina, to pamiętajcie jedno. W tym meczu będzie dużo trollowania, dużo misklików, dużego czegoś na zasadzie what the fuck, czego nie rozumiem. Spróbuję. No dobra, nie ma go tam. Także, a tu jest. Plan jest taki. Nie dać się społkować, nie dać się wyrzucić z linii, wykorzystywać błędy przeciwnika i zobaczyć, jak dobrym on jest graczem. Bo jeśli jest miernym, to powinienem go skosić. Okej. Przyjął pierwszego Q-sa, moje Q, czy jak to się nazywa? Yy, nie jestem żadnym mainem. Dobra, nie trafiłem. Jestem najgorszy. Ja on wbił pierwszą dwójkę. No dobra, już przegrałem to mnie świetnie. Nastawienie to też potężna broń. Ale dobra, nieważne. Skupmy się, fokus, pomóżcie mi. Nie mam widzów, nie mam niczego, ale i tak będę starał się uzbierać o, jak najwięcej op, tego, co daje mi pieniądze, czyli las hitowania. Jak na razie jest w dupę. Dobra, użył pota, tak? Świetnie. Nie sądziłem, że gadanie, granie jednocześnie jest takie ciężkie. Naprawdę jest ciężkie. I on już trzeci wbił. Dobra, mam też trzeci. Eee... Dobra. Gościu jest ogarnięty. Użyję pota, bo nie chcę być wypołkowany do końca. Wiem, że <laughs> mogłem to zagrać lepiej. Może na razie spróbuję po prostu pofarmić. Jak Bozia pozwoli. Co? Czy nie? Czwarty wbił. Fajnie byłoby. Prawdopodobnie umarłem. Tak jest. Pierwsza dętka. Nienawidzę się. Wiedziałem, że umarnę, że umrę i mimo wszystko <laughs> to zrobiłem. Dobra, nieważne, wracamy na linię. Także pierwsze koty za płoty, no teraz już chyba będzie tylko lepiej, prawda? Dostałem ganka, oczywiście w momencie, w którym nie za bardzo mam jak go wesprzeć, bo jednak farma jest ważniejsza.
Przeciwnik pokonany.
osiemnaście do dziewiętnastu. I zabił. Brawo! Brawo! No teraz byś mi pomógł to przepuszować, żeby on stracił tą falę, bo chyba tak się to robi. A on też gra T P K, nie? On się T P... Nie, jeszcze nie. Czy ja się zdążę cofnąć jeszcze? Powinienem buta kupić. On tu jest? Dobrze go tu widziałem? Nieważne. Wracam po buta i lecę z powrotem na linię. Jemu się tam coś skraszuje i być może będzie się do mnie nie to puszować. Nie wiem, nie znam terminologii. Będę uczył się na bieżąco. Jakby. Myślę, że z czasem, jak nabiorę trochę itemów, powinienem go łoić. Jeśli sprowadzę jego poziom zdrowia do połowy, jeśli nie wpadnę w grzyba, jeśli nie, jeśli trafię większością, dużo tych jeśli, prawda?
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Mhm. Kanon! Dobrze.
Sojusznik pokonany.
Na razie będziemy farmić. No, na razie nie ma co. Na razie będziemy skupiać się na farmie. Fajnie było go przyciągnąć go.
Sojusznik pokonany.
Jakby podszedł. To jest spoko dla mnie.
Myślę, że to było spoko. Nie wiem, gdzie jest. Gdzieś, może tutaj. Nie mam pojęcia. Dobra, jest. Wziął żelki? Chyba tak. On nie ma buta. Ja mam buta. Co mi to daje? Absolutnie nic. Jego W, czy jak on tam się nazywa? O, już nawet ma ten. Dobrze. Wiecie co? Tak pomału, pomału. Tak, pomału, pomału. Jak tak będzie zbierał cięgi? No, chciałem. To była dobra próba. Przyznam. To była dobra próba. Żebym się tak odciągnął trochę. Dobra. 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 Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Nie wiem, czy on się cofnął. Myślisz? O, kolejny zmisowany kanon. Ta, w cesowaniu to ja jestem mizerny.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, też się cofnę. Rozbije mu się to? Powinno. Chwała Bogu. Wracam. Wracam po... Po całe buty chyba, co? Nie stać mnie. Dobra, wezmę pałę. Jolo. Idziemy. Na razie jest chyba jako tako. Mój team kontra ich team. Udyr, dobre statystyki. Na bocie chyba też mają się ok. Na midzie troszeczkę źle. Jakbym go tu przyciągnął, szczerze, czy ja bym go tu nie zabił? Ale poważnie, pytanko. Czy ja nie dał rady, bym go tutaj zabić? Jakbym go tu z dołu przyciągnął, to według mnie. Czy ja nie dałbym go tutaj rady machnąć? Czy... Okej, on tu jeszcze musiał sobie użyć. Tak. To jest to iście irytujące.
Przeciwnik pokonany.
Trzeba to przyznać.
Sojusznik pokonany.
Dobra. I chyba to mam.
Udało ci się zabić wroga.
Ta! Niesamowite, nie wierzę. Zabiłem! Udało się! I uciekam, bo tu Z przyjdzie. My God! Mamy to! Jezu, puls dwieście. Dobra, dobra. I chyba Wave nie jest w złym położeniu. W sensie idzie do mnie, tak? Fantastycznie. Weźmiemy to i weźmiemy to i wracamy. To jak raz się udało, to może drugi raz się uda. A może gdzieś tepnę się, coś komuś pomogę? Tu coś? Tu umierają, więc to nie ma co. Tutaj Z, Udyr powinien go zabić.
Sojusznik pokonany.
No na bocie... Hmm.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dobrze, dobrze. Um. Okej, coś tu się dzieje. Powiem tak. On poszedł na Void, Void Gruby, tak to się mówi? To niech se wdepnie. Pyk. Ulcik mam za... Ty przecież... No, przecież on tu umiera.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobrze, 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 jest okej. Dam radę go tu ściągnąć do siebie. Byłoby fajnie. Świetnie. Wiecie co? Ja go tu zabijam.
Sojusznik pokonany.
Albo mnie Rengar tu zabija. To ja bym zrobił takiego dżółka. Wejdę tu, poczekam. Chwilę. Jeśli on wyjdzie, to ja go załatwię. Taka pułapka. Tak teraz tu wpadłem. Ale on tu... Ty, on tu wyszedł. I oni robią Void gruby pewnie, co nie? No ja to też bym robił, prawda? Idziemy zobaczyć. Idziemy, może coś tu się ogarnie.
Udało ci się zabić wroga.
Mam. I tyle. Coś tu zrobimy? Nie. Ja bym się cofnął, panie. To nie ma sensu. Jezus Maria, czemu? Panowie, ja tracę cenny czas. Wszystko inne. Ja mam w bazie item. Dobra, co dalej? Weźmiemy to. W końcu mam być tankiem, off tankiem? Nie wiem. Nieważne.
Powiedzcie mi, jak wam się na razie ogląda te jedenaście minut? Bo mi się wydaje, że jest chyba całkiem w porządku. Tak mi się wydaje, że chyba nie jest źle. Tak w zasadzie to nie wiem, co mam mówić, bo wiem, że też w ciszy tak średnio jest grać. Aha, tu jest ten gośtek. To ja sobie to przepcham. On teraz już chyba nie ma szans za bardzo, co? Nabiję sobie shielda.
Przeciwnik pokonany.
I spróbuję,
Sojusznik pokonany.
przynajmniej będę próbował wjechać z nim. Jak go grabnę, to ultuję. Nie grabnąłem. Ech, postawię se warda. Jest smok, można by się o niego pobić, prawda? A ten co? To ma być z jego strony połk, czy co?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Bo tak średnio bym to zrozumiał. Ruchliwe, małe stworzonko. Swoją drogą, dlaczego ludzie nienawidzą tej postaci? Przecież to nie jest tak, że on wkurza na każdym kroku. Prawda?
Wróg sieje spustoszenie.
Jesteś tu? Nie.
Przeciwnik pokonany.
Nie ma go, czy co? Gdzie poszedł?
Dwa trupy.
Może się cofnął. Słuchaj, le... Dla mnie tym to dobrze, nie? Łoleś! Ale pułapka! Oj, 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 oj. Nie zestraj się. Nie zestraj się.
Jesteś seryjnym zabójcą.
Ha, ha, ha. Wiedziałem, że tak będzie.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Bejtowałem. Tak to się mówi, nie? Bejtowałem. Nie jest źle. Pierwsze minuty były tylko kiepskie. Czy ja jestem w stanie tę grę uciągnąć? Czy ja powinien się teraz cofnąć? Czy brać plejty? Patrzę co chwila na mapie. Może jednego wezmę i ucieknę. Mam teleport. Dobra. Mam nadzieję, że tu nie ma grzyba, bo jak jest, to się popłaczę. Okej. On używa T P K. Właściwie chyba tak robi, nie? Lecę po buty i chyba wezmę to. Tak to dyktuje, niby to jest dobre. I się chyba też tepnę, nie? Na razie nic się nie zapowiada, do smoka jest daleko. Smoka wzięliśmy. O, my to wygrywamy chyba nawet. O, zgliczowałem się delikatnie, tak mi się wydaje. Dobra. Ty jesteś kolego. Ty jesteś kolego martwy.
Siejesz spustoszenie.
Mhm. Chodź, Kiciu, do mnie. Chodź do mnie, Kiciu.
Sojusznik pokonany.
Kiciu, Kiciu. Dobra, panowie.
Trupy.
Mamy to. Chyba że przyjdzie tu Z, to już jest po mnie. Ale wydaje mi się, że chyba jest nieźle. Może wezmę tego jeszcze jednego wave'a. Ale nie chciałbym dostać, że tak powiem, wpierdol od kogoś. Ja cały czas nie wiem, co powinienem mówić. Poważnie, jakby... Możecie mi doradzić w komentarzach. O, Reda sobie wezmę. Co mam opowiadać, bo serio nie chcę, żeby to wyglądało na nudny content. Chciałbym, żeby coś tu się działo, żeby to można było oglądać z taką, wiecie, pasją.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Może to było złe słowo, nie pasją, werwą. Generalnie na razie gadam, co mi ślina na język na, nadejdzie. Czy coś takiego. Różyczki, fajnie, przywitam. Yy... Zrobię tak. Ponieważ on jest martwy. Nawet nie muszę się za bardzo wysilać, żeby go zabić. Za niego już też chyba golda nie ma, prawda?
Przeciwnik pokonany.
Z będzie wyzwaniem, więc coś nad Zeda trzeba byłoby poskładać. Może Thornmaila? Co on buduje? Pójdziemy do drużyny.
Przeciwnik pokonany.
Pójdziemy do drużyny. Różyczki. Różyczki.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Idziemy do drużyny. O Jezu, on go tam prawie zabił. Eee, dobra, tego nie było. To się wytnie, ok? Ok, to się wytnie. Plan był dobry. A przecież możemy wziąć wieżę. Czemu nie? Chodźcie. Przecież tu nie może być. Dobra, no teraz to... Teraz to wiesz. Dobra, to ja uciekam. O, jeszcze różyczkę wezmę. Ty nie żyjesz, Sylas.
Koniec serii.
Ty, Sylas, nie żyjesz. Dobra, wracam się. Idę na topa. On niech se cisną midem. Łyczek wody. Ogólnie rozkminki miałem, jak otwierałem ten kanał, czy ja nie jestem za stary. Jakby nie patrzeć, to ja mam prawie czterdzieści lat. W sensie brakuje... A co mi tak pingujecie? trzech, czterech lat. Jezu, przestańcie. Zaraz, przyjdę tam. Chcę to pchnąć. A może powinienem do nich zejść?
Czy nie powinienem? Bo nie wiem w sumie. Strasznie. Wydaje mi się, że na tym elo to nie ma znaczenia. A, a bardziej znaczenie ma to, czy ja wezmę wieżę, nakarmię się i to wszystko przepuszuję. O Jezu, kolejny zmisowany kanon. Moja farma jest tragiczna. Idą do mnie? Chyba nie.
Przeciwnik pokonany.
Może wezmę to? Dobra, ktoś tu idzie. Ta.
Dwa trupy.
Ja udam, że, że nie idę.
Trzy trupy.
A tak naprawdę idę i pana to.
Sojusznik pokonany.
Dobra, nieważne. Ej.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, jak już pod turetem go zabijam, to znaczy, że jestem naprawdę mocny.
Jesteś boski.
Jestem naprawdę nieziemsko, totalnie. Mnie już nic nie zabije. Ja po prostu... Dobra, właśnie umarłem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tak, właśnie, no.
Koniec serii.
Dobrze, zabił mnie Z. Jak to wygląda? Tak jak myślałem, trzeba budować ofensywę. Defensywę. To idziemy w to. Kamizelka cierniowa. To się jakoś inaczej powinno nazywać. Nie podoba mi się ta nazwa, ale wezmę, bo tak kazali. Więc Z mi zadał dużo obrażeń. Eee, także to będzie kolejny item, który złożę i szybciutko lecimy na topa. Może uda się zemścić. Może, może. On ma dwa itemy. Ja mam trochę więcej, ale to jest Z. I on nie może wziąć tej wieży. Nie, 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 nie dam wam. Mhm. W sumie darmowy gold, jakby nie patrzeć. Dziękuję. Stoi tu Z? Nie. A tu? Też nie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Boże, ile ja misuję. To pff, jaka tragedia. Jaka tragedia. No nieistotne. Mm, idziemy tędy. Może uda się zaskoczyć kogoś? Albo poczekajcie, jeszcze to. Jestem chciwy. Jestem chciwy, łasy na kasę, której nie mam. Dobra, teraz możemy iść. Pewnie w grzyba wejdę. Na stówę.
Koniec serii.
Pomogę ci. Tak naprawdę chciałem ci zabrać.
Koniec serii.
Dobra, o, ten Z jest dobry. To trzeba przyznać, że ten Z jest dobry.
Udało ci się zabić wroga.
Aha.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy.
Okej.
Trzy trupy!
Nie. Nie da mi wziąć, nie wiem, kwadry, penty. Szkoda. Jezus, prawie.
Siejesz spustoszenie.
No i mogę umierać. Muszę grać wokół cooldownów, nie? Muszę. Mm. Spoko. To było chyba...
Koniec serii.
Nie wiem. Ok czy nie ok? Sami ocenicie. Czuję presję. Po prostu to nie jest takie łatwe, nie? I jakby uczę się. Także mówię, bierzcie to z przymrużeniem oka.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Też pewnie dużo będzie z tego wycięte.
Przeciwnik pokonany.
Czy to jest dobre? Wydaje mi się, że tak. Ten nowy itemek byłby dobry. Bo ja dostałem też przeliczniki na Q.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, ja to buduję. Wezmę to jako ostatni, przedostatni item.
Sojusznik pokonany.
Testowo. Nie mam dużo A P. Może Rabadon? Nie, to nie pasuje do tej postaci. Dobra, idziemy. Kończymy tą grę. Jest dwadzieścia dwie minuty. A może weźmiemy Atakana? Czy my się możemy o niego bić? Pomyślmy. Czy my się możemy o niego bić? Udyr tam idzie. Panowie. Guys, zapraszam. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Możemy go wziąć. Wydaje mi się, że możemy olać wszystkich. Bez warda, bez wizji. Tak. Macie też tak czasem, że klikacie prawym, żeby on szybciej autoatakował? Dobra. Idę pomóc. Tego Zeda będzie ciężko zgnoić.
No. To nasze miniony. My jesteśmy teamem skalującym się? Tak? Chyba tak.
Zniszczono twoją wieżę.
Ej, dobra.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
On jest martwy.
Przeciwnik pokonany.
Oni trolują.
Przeciwnik pokonany.
Oni strasznie trolują. A my tą grę kończymy. No.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Padasz? Padasz. Dobrze. Także słuchajcie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jak na pierwszy mecz. Dobra, ja sobie ją jeszcze ultnę. Bo czemu by nie? Bo w sumie mogę. Dobra, to trzeba uciekać.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Bo ja padnę. To trzeba uciekać, bo ja padnę.
Trzy trupy w drużynie.
A nie poddali się.